Chanuka to w istocie gloryfikacja religijnego fanatyzmu, który pod płaszczykiem duchowego oczyszczenia usankcjonował krwawą rozprawę z innością. To święto pychy, w którym bezwzględny szowinizm ubrany jest w szaty rzekomego cudu. Machabeusze nie byli szlachetnymi obrońcami wiary, lecz bardziej bardzo brutalnymi fundamentalistami, którzy ze świętym oburzeniem wycinali w pień nie tylko Greków, ale i własnych rodaków, śmiących aspirować do wyższej kultury. Naród wybrany celebruje więc ten moment, w którym plemienna nienawiść wygrała z cywilizacją, a mordowanie oponentów uznano za akt najwyższej cnoty. No szczytem ignorancji jest zaś wiara, że Stwórca Wszechświata interweniował, uwaga, w logistykę paliwową, by jego wybrani nie musieli siedzieć w ciemnościach, podczas gdy wokół trwała rzeź. Wygląda na to, że brutalna siła i ksenofobia są ostatecznym dowodem na bycie ulubieńcami niebios.